Proście, a będzie wam dane, wołajcie, niech słyszą was.
Na szczęście mieć abonament, by zawsze był dobry czas.
Kochajcie, będziecie kochani, niech serca otworzą się.
Dla szczęścia już żadnych granic i zgody nadejdzie dzień.
Podaj mi rękę, gdy padnę, przytul, gdy zrobię błąd.
Razem dmuchajmy w te żagle, niech niesie nas dobry prąd.
Podziel się ze mną nadzieją.
Daj mi uwierzyć, że ja mogę już ufać marzeniom.
I wreszcie zapomnieć o łzach.
Kiedy na niebie rozbłyśnie gwiazda, wszyscy siądziemy do stołu.
Łamiąc opłatek, by chwila każda szczęściem zakwitła nam w domu.
Z uśmiechem w sercu, bo już nie sami, podamy rękę na zgodę.
Chrystus się rodzi dziś między nami, bo ciało, co było słowem,
Stało się ciałem, tak jak prorocy przepowiadali narodom.
By jasne światło wśród ciemnej nocy rozbłysło szczęściem i zgodą.
A my splątani w objęcia gwiazdy czekamy na narodzenie.
Kwiaty my, oni, wszyscy i każdy, po to nam Pan Bóg dał ziemię.
Kawałek chleba na drogę, jasności szczyta, gdy noc.
Cały czas niech płonie ogień, światło niech daje nam moc.
Prawdy, miłości i wiary, Narodzi się Bóg.
W naszych dłoniach sztandary, noga już sięga za próg.
Wyjdźmy więc na ulicę, żeby nowinę nieść o tym, że każde życie warte jest, żeby je wieść. Bądźmy bliźnimi dla siebie, nie od święta, lecz dziś. Nikt nie zostanie w potrzebie, razem dźwigniemy ten krzyż.
Kiedy na niebie rozbłyśnie gwiazda, wszyscy siądziemy do stołu. Łamiąc opłatek, by chwila każda szczęściem zakwitła nam w domu. Z uśmiechem w sercu, bo już nie sami, podamy rękę na zgodę. Chrystus się rodzi dziś między nami, bo ciało, co było słowem, stało się ciałem, tak jak prorocy przepowiadali narodom. By jasne światło wśród ciemnej nocy rozbłysło szczęściem i zgodą. A my splątani w objęcia gwiazdy czekamy na narodzenie. Ja, ty, my, oni, wszyscy i każdy, po to nam Pan Bóg dał ziemię.
Bo punktualnie 18:30 zaczynamy i nie ma zmiłuj się. Tu musi być pełny profesjonalizm. Więc powtarzam. Dla tych, którzy nie wiedzą, po raz pierwszy we Włocławku uczestniczymy we flashmobie z prawdziwego zdarzenia, czyli w takim wydarzeniu artystycznym bez zapowiedzi. To, co się dzisiaj wydarzy, w czym wszyscy będziecie uczestniczyć, nie zostało zapowiedziane.
Kochajcie, będziecie kochani, niech serca otworzą się.
Pierwsza?
No chyba tak.
Napisane u mnie, że Bartek tutaj śpiewa.
Nagrajmy wszystkie voicingi tam, gdzie razem śpiewacie wszyscy, co?
Tak, ale tu... Aha, dobrze. No to teraz Bartek powinien nagrać dla szczęścia już żadnych granic i zgody nadejdzie czas.
Mhm.
Daj mi... O Jezus Maria, sorry. <laughs>
O co chodzi, panie? Panie, o co chodzi? Chrapliwy głos.
Dzień dobry.
Wyjdźmy więc na... Pomyliłam melodię, absolutnie inną.
Se jaja robią, nie?
No.
A tu jak robota chirurga teraz.
Słuchajcie, ja ostatni raz za sitkiem stałem w 99 roku.
Były inne sitka, odsuń się.
Co to za nagrywanie, robienie zdjęć tutaj podczas pracy, panowie? To tylko rozprasza.
Ciało, co było.
No bo za długo śpię. Jestem... Jaka piosenka? To idzie, w internet idzie, tak?
No wtedy tak mogę śpiewać taką muzę. Bo jak śpiewam takie właśnie popowe piosenki, to nie jest moja w ogóle. Big wheels keep on turning, oh, the proud Mary keep on rolling. Rolling, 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 rolling on the river. I said.
To musi całe teraz przelecieć i zaczniemy od początku, czyli Czarek będzie wychodził, Czarek sobie wybiera drzwi, które też się szybciej obracają.
Czarek, potem...
Że bardzo dobrze mi się nagrywało, super. Ale to są takie młode talenty, że szkoda gadać. A w ogóle najbardziej zaskoczył mnie Maciek, którego nie słyszałam od x czasu, od liceum.
Ja ciebie też nie słyszałem o tu.
I po prostu to, co on zrobił, to masakra. No i niesamowity, przecudownej urody głos, tak? Czarek, szacun. Wychodzi...
To moja scena, tak.
<laughs> Głos, który wychodzi z kieliszka.